Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen. Podczas dzisiejszej katechezy wybierzemy się do najbardziej znanych sanktuariów maryjnych w Anglii i w Polsce. Czym dla nas są sanktuaria? Sanktuaria to szczególne miejsca kultu religijnego, które mają wyjątkowe znaczenie duchowe i historyczne. Są one uważane za przestrzenie intensywnej obecności Boga i szczególnej łaski, często związane z objawieniami, cudami, świętymi osobami lub czczonymi wizerunkami, np. Matki Bożej czy Pana Jezusa. Jaką rolę odgrywają sanktuaria w życiu religijnym wiernych? Pielgrzymkową. Wierni udają się tam, aby modlić się, prosić o łaski, dziękować, szukać duchowego uzdrowienia lub pojednania z Bogiem. Modlitewną. Oferują możliwość uczestnictwa w mszach świętych, spowiedzi, adoracji Najświętszego Sakramentu i innych form kultu. Historyczną. Często są to miejsca o wielowiekowej historii, łączące religię z kulturą i tożsamością lokalną czy narodową. Teraz wykonajcie zadanie na karcie pracy. Czy znasz to miejsce? To sanktuarium Matki Bożej w Walsingham. Znajduje się ono we wschodniej Anglii. Było jednym z najważniejszych miejsc pielgrzymkowych w średniowiecznej Europie, obok Rzymu, Jerozolimy i Santiago de Compostela. A czy ktoś zna historię tego sanktuarium? Historia sanktuarium Matki Bożej w Walsingham sięga 1061 roku, kiedy to według tradycji Matka Boża objawiła się pewnej pobożnej angielskiej szlachciance. Maryja poprosiła ją, by wybudowała replikę domu zwiastowania z Nazaretu jako miejsce modlitwy i oddania się Bogu.
Wkrótce powstało tak zwane Święte Domostwo, do którego udawały się liczne pielgrzymki, a Walsingham stało się jednym z najważniejszych miejsc kultu maryjnego w średniowiecznej Anglii, znanym jako angielski Nazaret. Miejsce to przyciągało pielgrzymów, zarówno królów i duchowieństwo, jak i zwykłych wiernych. W 1538 roku sanktuarium zostało zniszczone na polecenie króla Henryka VIII w ramach reformacji i kasaty klasztorów. Święty dom został zburzony, a figura Matki Bożej z Walsingham spalona. Dopiero w XX wieku rozpoczęto odbudowę kultu. W 1934 roku odrestaurowano sanktuarium katolickie. W tym samym czasie powstało także sanktuarium anglikańskie, nieopodal oryginalnego miejsca. Obecnie Walsingham znów jest ważnym miejscem pielgrzymek, zarówno dla katolików, jak i Anglikanów, a także symbolem jedności chrześcijan i odrodzenia wiary w Anglii.
I'm starting out on my pilgrim journey today to a very special place. A place of prayer with a long history of devotion to the Mother of Jesus, Mary, Our Lady. And that place is Walsingham, which is truly an extraordinary place for many reasons. It all began in 1061 with a woman called Richeldris, whose love for Jesus and Mary was rewarded by Our Lady asking her to build a house in her honor. It is recounted like this. Our Lady led Richeldris in spirit to Nazareth and showed her the house where the angel had greeted her. "Look, daughter," said Our Lady, "take the measurements of this house and erect another like it in Walsingham, dedicated to praising and honoring me. All who come here shall find help in their need. It shall be a perpetual memorial to the great joy of the Annunciation, ground and origin of all my joys, and the root of humanity's gracious redemption. This came about through Gabriel's message that I would be a mother through my humility and conceive God's Son in virginity."
Czy wiesz, dlaczego w Aylesford również znajduje się bardzo znane sanktuarium maryjne? W południowo-wschodniej Anglii znajduje się wyjątkowe miejsce modlitwy – Sanktuarium Matki Bożej Wniebowziętej i Świętego Szymona Stocka. To miejsce ma bardzo długą i ciekawą historię. Wszystko zaczęło się w 1242 roku, kiedy do Anglii przybyli karmelici, zakonnicy, którzy wcześniej mieszkali na górze Karmel w Ziemi Świętej. Osiedlili się w Aylesford i zbudowali tam klasztor. Obejrzyjmy teraz krótki film o szkaplerzu karmelitańskim.
Moi kochani, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Pogórze Karmel dla każdego karmelity jest to wyjątkowe miejsce, bo jesteśmy gdzie, Marzena?
Jesteśmy w Aylesford, w kolebce szkaplerza karmelitańskiego.
Aylesford, święty Szymon Stock otrzymał, że tak powiem, konkretną wskazówkę dla naszego zakonu, a mianowicie szkaplerz, o, z pięknymi słowami. Najukochańszy synu, przyjmij szkaplerz twojego zakonu, kto w nim umrze, nie zazna ognia piekielnego.
To jest kaplica świętego Szymona Stocka. A to kaplica upamiętniająca to niezwykłe wydarzenie, które miało miejsce z 15 na 16 lipca roku 1251. No i właśnie widać tutaj Maryję i świętego Szymona, który otrzymuje szkaplerz karmelitański.
No i tutaj chcemy wam coś powiedzieć. Na różańcu proś. Polacy z Anglii pozdrawiają.
Czas na zadanie. Zobaczymy, co zapamiętaliście. A teraz przenosimy się do dwóch najbardziej znanych sanktuariów maryjnych w Polsce. Znasz ten obraz? Sanktuarium Matki Boskiej Częstochowskiej, w którym znajduje się ukazany obraz, zlokalizowane jest na wzgórzu Jasna Góra w Częstochowie. To najpopularniejszy cel pielgrzymów i jedno z najważniejszych miejsc kultu maryjnego w Polsce. Królowa Polski? Dla narodu polskiego kult maryjny miał zawsze szczególne znaczenie. Do Maryi kierowali swe modlitwy i prośby polscy królowie, przywódcy, a także zwykli, prości ludzie. W 1656 roku Jan Kazimierz dokonał aktu poświęcenia Polski Matce Bożej, ogłaszając ją królową naszej ojczyzny. Wielokrotnie w historii naszego kraju doznawaliśmy szczególnej opieki Maryi, zwłaszcza w trudnych chwilach. Najważniejszym centrum kultu maryjnego Polaków jest klasztor na Jasnej Górze z cudowną ikoną Czarnej Madonny.
Papież Jan Paweł II wskazywał: U swej Pani i Królowej naród polski szukał przez wieki i szuka nadal oparcia i siły duchowego odradzania. Jest to miejsce szczególnej ewangelizacji. Wielkie wydarzenia w życiu Polski są zawsze jakoś z tym miejscem związane. Częstochowa. Czy wiesz, że Częstochowa to duchowa stolica Polski? A teraz zobaczymy sanktuarium w Licheniu. Drugie wielkie sanktuarium maryjne znajduje się w Licheniu koło Konina. Zbudowano je dla upamiętnienia objawień Maryi z lat 1813 i 1850-52. Świątynia Matki Bożej Licheńskiej, Bolesnej Królowej Polski, została wzniesiona jako wyraz wdzięczności narodu polskiego z okazji jubileuszu dwutysiąclecia narodzin Pana Jezusa. Obejrzyjmy teraz sanktuarium w Licheniu z lotu ptaka. Na koniec pomódlmy się, śpiewając apel jasnogórski. Wiesz, że Polacy modlą się w ten sposób codziennie o godzinie 21?
Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas.
Jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas. Maryjo, jesteśmy młodzi, Maryjo, jesteśmy młodzi. Już dzisiaj zależy od polskiej młodzieży następne 1000 lat. Już dzisiaj zależy od polskiej młodzieży następne 1000 lat. Maryjo, Królowo nasza, Maryjo, Królowo nasza, Ciebie prosimy, uświęcaj rodziny, uświęcaj każdego z nas. Ciebie prosimy, uświęcaj rodziny, uświęcaj każdego z nas.